Cześć, Tomek z Top Hi-Fi z tej strony. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ważnym temacie, o różnicach między dźwiękiem analogowym i dźwiękiem cyfrowym. Spróbujemy także odpowiedzieć na pytanie, który z tych formatów jest lepszy. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od definicji. Czym jest dźwięk analogowy? Jest to bezpośredni, naturalny i płynny sygnał. To jest czyste odwzorowanie fali dźwiękowej. Format ten nie posiada żadnego próbkowania, więc jest to całkowicie naturalna fala dźwiękowa. Przykładem nośników analogowych będzie oczywiście płyta winylowa, kasety magnetofonowe, a także szpule, czyli nośnik do magnetofonów szpulowych, z których, by the way, wytłaczamy później winyle. W przypadku taśmy jest to sygnał elektromagnetyczny odczytywany przez głowicę magnetofonu. W przypadku winyla jest to fizycznie wycięty rowek na płycie, a w rowku mamy odwzorowanie fali dźwięku. Otóż jakie są zalety dźwięku analogowego? Przede wszystkim ciepło, taka przyjemna saturacja, kolor, bardzo unikalny charakter. To jest dźwięk, który ja opisuję jako taki, którego mógłbym słuchać cały dzień bez przerwy, który mnie nigdy nie zmęczy. Ja osobiście bardzo to doceniam, ale niestety niektóre zalety też są powiązane z wadami takiego dźwięku. Przede wszystkim będzie nam przeszkadzał kurz, zarówno na winylu, jak i na taśmie. Nośniki te są podatne na uszkodzenia, zabrudzenia, zakłócenia. Także nie jest to format idealny. Czym zatem będzie dźwięk cyfrowy? Będzie to odwzorowanie fali dźwięku. Tutaj mieliśmy pełen analog, równiutką falę. W przypadku dźwięku cyfrowego będzie to próbkowanie. Próbkowanie na tyle gęste, że w oddaleniu ta fala dla oka będzie niemal identyczna. Ale jak sobie to bardzo, ale to bardzo przybliżymy, zobaczymy takie schodki. To całe próbkowanie to jest zamiana sygnału analogowego na wartości numeryczne, tak aby odwzorować falę dźwiękową. Przykładami nośników plików cyfrowych może być na przykład płyta CD, może być plik o rozszerzeniu WAV albo FLAC lub bardziej ograniczone, z trochę gorszą jakością MP3, które znamy. Także płyta CD jest nośnikiem cyfrowym i te same pliki mogą być odtwarzane przez streamery z serwisów streamingowych lub możemy grać z jakichś dysków sieciowych albo z komputera po kablu. No i słuchajcie, jak to się dzieje, że muzyka Ze wzmacniacza gitarowego gra cały zespół, no jest to fala dźwiękowa. Przechodzi przez mikrofony, przed wzmacniacze w mikserach studyjnych, więc wciąż jest to sygnał analogowy, a później trafia do programu, w którym obrabiamy muzykę. No i w tym momencie musi wystąpić przetwornik analogowo-cyfrowy. Także ten dźwięk jest już przetwarzany na bardzo wczesnym etapie nagrywania tej muzyki. Korzystając z dobrodziejstw dźwięku analogowego, jest także możliwość nagrania wszystkiego na taśmę, na szpulę i dopiero później konwertujemy ten sygnał na cyfrowy. Najbardziej ortodoksyjne studia nagraniowe potrafią całkowity ten proces utrzymać w analogu, aczkolwiek jest to strasznie kosztowna sprawa i niewiele zespołów decyduje się na ten sposób produkcji muzyki. Zaletami formatów cyfrowych jest przede wszystkim klarowność dźwięku. Te formaty, te pliki nie mają w sobie aż tylu szumów, co źródła analogowe, więc będzie znacznie klarowniej, znacznie dynamiczniej i bym powiedział szybciej. Ten dźwięk nie będzie się nigdzie rozciągał, te pliki nie mają żadnego takiego dodatkowego charakteru i naleciałości, które są po prostu saturacją. Kolejną zaletą jest stabilność formatu. To znaczy, że te pliki nie ulegają po prostu degradacji. Mając piosenkę na dysku sprzed 20 lat, ona dzisiaj zabrzmi dokładnie tak samo. Winyl czy taśma, które były źle przechowywane, no niestety będą się dźwiękiem różniły od momentu, nie wiem, godzinę po produkcji, po nagraniu, po wytłoczeniu. W przypadku pliku cyfrowego ciężko jest go źle przechowywać. O winyle trzeba dbać, trzymać je pionowo na półce, zajmują bardzo dużo miejsca. No a całą naszą bibliotekę muzyczną dzisiaj w zasadzie jesteśmy w stanie zmieścić na dysku tej wielkości. Do tego bardzo łatwo jest te pliki kopiować na inne nośniki, wysyłać. No słuchajcie, wygoda. Żyjemy dzisiaj w wygodzie, do tego dążymy. Stąd powstały też serwisy streamingowe. Co do wad dźwięku cyfrowego, złego słowa nie mogę powiedzieć o wygodzie, o sposobie użytkowania. Jedynie bym trochę ponarzekał na dźwięk. Ale na dźwięk tylko w tych słabszych formatach, takich jak MP3. Może ten dźwięk być w jakiś sposób taki ograniczony, sztuczny. Słyszymy, że jest coś nie tak. Bardzo często się to objawia w takiej mniejszej klarowności wysokich tonów. Osoby, które są przyzwyczajone do dźwięku analogowego, dźwięk cyfrowy bardzo często będą określać jako taki zimny i sztuczny. No, jest to po prostu coś innego. A jak często słuchamy winyli, to będziemy mieli takie wrażenie, odpalając CD albo coś z plików.
Teraz chciałbym się z Wami podzielić nieco wiedzą studyjną, bo miałem okazję taką zdobyć. Powiem Wam, jak działa w zasadzie nagrywanie muzyki, jej obróbka na etapie miksu i później na etapie masteringu. Muzykę nagrywamy dzisiaj w 99% od razu na komputer, przez interfejs albo mikser, czyli wchodzimy połączeniem mikrofon, kabel XLR do przedwzmacniacza mikrofonowego, który jest właśnie w mikserze albo w interfejsie. No i teraz z miksera albo interfejsu wychodzi już kabel USB do komputera. Mając już nagrany materiał na komputerze, mamy już obróbkę całkowicie cyfrową. No ale jak to teraz jest z tym miksem? Powiem Wam tak. Dążymy w produkcji muzyki do dźwięku analogowego. Po prostu te wielkie kompresory, preampy, moduły pogłosowe są tak drogie i tak duże i tak nieosiągalne dla młodych zespołów, że wszyscy korzystają z ich cyfrowych emulacji. Więc bardzo ważne jest zachowanie takiej równowagi między światem analogowym, starą szkołą produkcji, a jednak jakością formatów cyfrowych. Na rynku aktualnie jest cała masa takich wtyczek cyfrowych, właśnie emulujących kompresory, saturację taśmy. Są programy, które emulują dosłownie to, jak taśma wpływa na dźwięk. No i co ważne, mamy też tam takie pokrętełko, że na przykład szum taśmy sobie możemy wyłączyć, a zostawić samą jej barwę. To wszystko się dzieje na etapie miksu. W przypadku masteringu możemy wysłać taki materiał do studia, które zrobi nam mastering z użyciem prawdziwej taśmy i profesjonalnego magnetofonu szpulowego. Ewentualnie robimy to samo w wersji cyfrowej z tymi wtyczkami, które analog nam emulują. Będzie to dużo tańsze, a różnic wielkich wcale nie będzie. Te różnice są, ale są subtelne. Dźwięk, który słyszymy podczas słuchania, jest dźwiękiem analogowym. Więc jak to się dzieje, że mając cyfrowe źródło, ten dźwięk jest później analogowy, albo właśnie, że się chwalimy, że mamy całkowicie analogowy tor audio? Już tłumaczę. Zacznijmy od płyty winylowej. Kładziemy płytę, opuszczamy ramię z igłą i co się w tym momencie dzieje? Płyta, która się obraca, no, reprezentuje po prostu czas odtwarzania. Igłę mamy w nieruchomym miejscu, która się przemieszcza tylko do środka płyty.
No i teraz tak, w płycie mamy zapisaną falę dźwięku. Jest taka fałeczka w rowku, tu jest lewy kanał, tu jest prawy. Tu i igła właśnie po tym rowku cały czas podróżuje. Drgania, które są odbierane przez igłę, dalej są przez całą wkładkę konwertowane do prądu, czyli jest to w zasadzie cały czas sygnał analogowy. Kabelki idą ramieniem do wyjścia RCA z gramofonu i trafiają do przedwzmacniacza gramofonowego. Jako że sam sygnał z gramofonu jest bardzo cichy, taki przedwzmacniacz nam ten dźwięk wzmacnia. Dalej podłączamy się już do wejścia liniowego we wzmacniaczu, no a wzmacniacz puszcza prąd na kolumny. I w tym momencie chwalimy się całkowicie analogowym torem audio. Także jak widzicie, od samego początku do końca dźwięk ten jest całkowicie analogowy. Pozostaje on jedynie wzmocniony. No a jak to wygląda w przypadku nośnika cyfrowego? W końcu dźwięk, który słyszymy, jest analogowy, a tutaj mamy plik. Otóż wygląda to następująco. Mamy takie urządzenie, które jest streamerem. Streamer oczywiście pierwszą sekcją będzie transport plików. Może to pobierać dźwięk z Tidala albo z jakiegoś dysku sieciowego, ale jest to element cyfrowy. Dalej występuje przetwornik cyfrowo-analogowy. Ten przetwornik odczytuje wartości numeryczne z pliku i przekształca je na prąd, czyli już sygnał analogowy. Dalej sytuacja wygląda dokładnie tak samo jak za przedwzmacniaczem gramofonowym. Wpinamy się w wejście liniowe, wzmacniacz napędza nam kolumny i słyszymy dźwięk analogowy. Podsumowując, w dzisiejszym świecie audio jak najbardziej jest miejsce na sygnał analogowy i na sygnał cyfrowy. To, że ja bardziej lubię słuchać muzyki z winyla, nie znaczy, że mógłbym żyć bez streamingu. No nie, trzeba pogodzić to wszystko, nie trzeba ortodoksyjnie się deklarować za jednym źródłem i walczyć o to po prostu do upadłego. Słuchajmy muzyki, czerpmy z tego przyjemność. Tak jak powiedziałem, korzystajmy z tej muzyki i czerpmy z niej przyjemność. Streaming i pliki są super wygodne. Winyl wymaga od nas trochę więcej troski. To jest trochę jak z motoryzacją. Pliki cyfrowe, streaming porównałbym do takiego wygodnego auta na co dzień. Automatyczna skrzynia, klima, tak żeby się szybko i przyjemnie przemieścić z punktu A do punktu B. Dźwięk analogowy jest dla mnie takim muscle carem, przy którym czasem sobie potrzebujemy podłubać, odpalenie trwa znacznie dłużej, ale wtedy tak się możemy bardziej w to zaangażować. Nie bójcie się eksperymentów, korzystajcie z dobrodziejstw zarówno świata analogowego, jak i cyfrowego.
Jeśli korzystaliście z któregoś z tych formatów, a może z obu, dajcie znać, który preferujecie. Czy winyla spisujemy już na straty w dobie dźwięku cyfrowego? Napiszcie w komentarzu, chętnie poznam wasze opinie. Również was zapraszam na stronę tophifi.pl do strefy wiedzy, w której znajdziecie najróżniejsze artykuły, zarówno o gramofonach, o dźwięku analogowym, jak i o nowinkach, streamingach i dźwięku cyfrowym. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!